Cześć, kim jest twoja postać i dlaczego akurat ją cosplayujesz?
E, Cosplayuję po prostu jakiegoś zwykłego diabła, ponieważ zawsze jak byłam dzieckiem, to na karnawały byłam przebierana za diabła. Miałam zawsze tapirowane włosy i dzieci mnie ciągnęły za nie. Sprawdzają, czy są prawdziwe. Były prawdziwe, bolało mnie to.
Czyli y, to jest po prostu diabeł, zwykły diabeł.
Tak, to jestem po prostu ja.
Kobieta diabeł.
Tak, to jestem po prostu ja.
Od- Odzwierciedla to twój charakter albo jakąś cechę osob osobowości?
Mm, z charakteru może... Z charakteru może raczej nie, ale raczej z tego, z mojej przyszłości, jakby to nazwała.
Okej.
E, No jak mówiłam, jak byłam dzieckiem, to każdy karnawał był, byłam jako diabeł.
Okay. Widzieliśmy ciebie dzisiaj na scenie. Trema była?
Słucham?
Na s- Nie?
A? Nie. Nie, jestem przebrana, nikt mnie nie pozna. <laughs>
<laughs> Okej. Okay. Który raz na Pyrkonie?
Pierwszy.
I jak tobie się podoba?
Bardzo mi się podoba, jestem bardzo szczęśliwa. To było moje marzenie, żeby tutaj przyjechać.
Spotkamy się w przyszłym roku?
Raczej tak.
Super.
Mam nadzieję, że lepszy będzie strój diabła.
Okej. Okay. Co do stroju, przygotowanie samodzielne, czy...
E, bardziej kupowałam rzeczy, bo no nie ukrywam faktu, miałam dużo na głowie i nie dałam rady wyrabiać się. W przyszłym roku raczej będę już miała maszynę do szycia, to może coś pomyślę nad sama sobą, żeby zrobić. A teraz to tak, no, kupowane raczej.
Okej. Super.
Rogi sama robiłam i uszy pomalowałam, więc...
<laughs> I, i do, aha, a to są doczepiane już też tak, można kupić takie elfie trochę uszy.
<laughs> E, tak, takie nałożone, tak, dokładnie.
Dobra, dzięki bardzo.